Bohaterem tego odcinka jest Artur, czyli świeżo upieczony klient, który posiada gruntową pompę ciepła od roku czasu. Witaj, Arturze.
Witam.
Powiedz kilka słów na temat tego domu, który wybudowałeś.
Budynek został wybudowany rok temu z pustaka H plus H, beton komórkowy o grubości dwadzieścia cztery centymetry. Został ocieplony styropianem grafitowym piętnaście centymetrów grubości. Dach pokryty blachodachówką, zaizolowany wełna mineralna trzydzieści pięć centymetrów.
Okna jakie mamy?
Okna trzyszybowe.
I wentylacja?
Wentylacja mechaniczna, tak jest, grawitacja.
Mechaniczna z odzyskiem ciepła, jak widzieliśmy. Powiedz jeszcze, jakie jest tutaj ogrzewanie, grzejniki czy podłogówka?
Ogrzewanie podłogowe tylko w całości na całym budynku.
Jaka jest powierzchnia?
Powierzchnia sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Przejdźmy teraz do kotłowni. Jesteśmy już w maszynowni pompy ciepła, gdzie mamy nowy typ gruntowej pompy ciepła marki Gejzer. Powiedz nam, o jakiej mocy jest to pompa?
Moc siedem kilowatów.
Ile zostało wykonanych odwiertów?
Dwa odwierty.
Po ile metrów?
dziewięćdziesiąt metrów.
Dobra, przejdźmy teraz do krzywej grzewczej. Byś mógł podejść, pokazać tutaj, nie wiem, czy będzie widać, ale raczej będzie widać. Gdy mamy zero stopni na dworze, to na ogrzewanie podłogowe wysyłamy dwadzieścia cztery stopnie. I może przejdziemy jeszcze do podlicznika. Tutaj mamy podlicznik. Daj mi, to ja może pokażę tutaj użytkownikom. Przez sezon grzewczy ta pompa wzięła dwa tysiące sześćset kilowatogodzin. Czas pracy pompy. Sprężarka tysiąc dziewięćset godzin. Zbiornik C W U dwieście dwadzieścia cztery. Cztery osoby użytkują.
Dwoje dzieci i dwoje dorosłych.
Ok. Grzałka jedna pięć godzin, druga dwie godziny.